Cześć, siema, Tomek z tej strony. Dzisiaj jestem razem z Sebastianem i Piotrkiem na takim właśnie oto kąpielisku. Będziemy sobie tutaj dzisiaj szukać wszystkich współczesnych rzeczy, które pogubili plażowicze tego lata, gdy się kąpali, czyli kasy, biżuterii, telefonów, okularów, wszystkiego, co mogliby oni zgubić. Chodźcie ze mną, trzymajcie za mnie kciuki, może uda się znaleźć coś fajnego. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Mega, mega. A jaka woda czysta. No to co? Siop do wody.
Tak wygląda dzisiejsze podsumowanie. Zacznę nietypowo, bo od śmieci. Kapsle, zrywki, druciki.
E, różne inne dziwne śmieci. To jest kubka z groszowymi monetami. W bilonie współczesnym mamy około trzydziestu pięciu złotych. Taka kubka monet z P R L u. No i teraz najlepsze rzeczy, czyli biżuteria. To jest na pewno złota obrączka. Jest brudna, więc może być niskiej próby. Może być to trzy trzy trzy, czyli dziewięć karatów, ale na pewno jest to złoto. Tak samo to. To jest malutki kolczyk. Znalazłem go przypadkiem. Yy, chyba go nie będzie na wideo, bo mi się wydaje, że mogłem tego nie nagrać. Kawałki srebrnego łańcuszka. Jakieś bliżej niezidentyfikowane zawieszki, srebro. Kolczyk, kwiatuszek miedziany. Kolejny kolczyk miedziany. Miedziana taka obrączka, czy to nazwać można pierścionkiem bardziej. Jakieś łańcuszki miedziane, wszystko miedź. Miedziana bransoletka. No i tutaj, o, jeszcze to. Duża taka spinka do włosów. Miedziana z P R L u. To by było w sumie na tyle. Śmieci zaraz lądują tutaj za mną do tego śmietnika. I to by było na tyle. Dzisiejszy dzień dobiega już końca. Fajnie sobie tutaj z chłopakami ponurkowaliśmy. E, znaleźliśmy dużo kasy. Seba znalazł dodatkowo jakiś tam malutki złoty kolczyk, trochę srebra. No a ja to sami widzieliście już na podsumowaniu. Ok, jeżeli podobał wam się dzisiejszy filmik, zostawcie łapkę w górę. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!